Hasłem tegorocznej Malty jest świat w uścisku. Uścisku kryzysu, kryzysu klimatycznego, ekonomicznego, wojny i wszystkich możliwych nieszczęść, które spadają na nas wszystkich. Ale ten uścisk to jest także uścisk solidarności, przyjaźni i miłości. O tym wszystkim będziemy opowiadać między 27 czerwca a 3 lipca. Jesteśmy na Placu Kolegiackim. To jest nowo oddany po remoncie plac w Poznaniu, gdzie będą się działy najważniejsze spektakle plenerowe i wydarzenia otwarte festiwalu. Tak samo jak na dziedzińcu Urzędu Miasta i Parku Chopina. Przyjeżdżajcie, drodzy koninianie, na Maltę codziennie, z jednym wyjątkiem, bo 1 lipca my przyjeżdżamy do Was ze specjalnym programem. Ten program przygotowujemy wspólnie z Centrum Kultury i Sztuki w Koninie i w południe Teatr Hippopam zagra spektakl dla naszych najmłodszych widzów. Miejsca jeszcze nie zdradzamy, nad tym pracujemy, ale na pewno już się niebawem dowiecie. A wieczorem koncert Misi Furtak będzie kolejnym wydarzeniem Malty w Koninie na bis. Zapraszam pierwszego do Konina, a przez cały tydzień festiwalowy bawimy się w Poznaniu. Do zobaczenia!